Mamy kolejny już odcinek, że tak powiem, ewangeliczny komentarza Jezusa do różnych wskazań prawnych, jakie zostały przekazane przez tradycję żydowską. Dzisiaj akurat przypada nam, przypadło nam wysłuchać tych słów, w których Jezus tłumaczy, co to znaczy nie przysięgać, na nic nie przysięgać. Jego tłumaczenie jest bardzo głębokie i spróbujemy dzisiaj sobie chociaż trochę przybliżyć sens Jego słów. Chciejmy jednak zobaczyć najpierw siebie samych. Człowieka w takim obrazie, w jakim on rzeczywiście występuje. Już w wieku dojrzałym każdy z nas doświadcza w sobie takiego dziwnego zjawiska i chyba nikt nie może go nie zauważyć, bo mimo tego, że chcemy dobrze, czynimy źle. Mówimy Bogu tak, tak, chcę dobrze, ale gdy przychodzi pokusa, okazuje się, że zmieniamy zdanie i jakby wbrew sobie mówimy nie, przez czyn. W sercu mówimy tak, Panie Boże, chcę dobrze, ale w czynie wychodzi coś innego, wychodzi słowo nie. To jest to, co dzisiaj Jezus mówił, że niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, co ponadto jest, pochodzi od złego. Innym razem, i to również w wieku dorosłym już doświadczamy, bo gdyby to było jeszcze w wieku dziecięcym, można byłoby to pojąć czy zrozumieć. Ale właśnie wtedy, kiedy jesteśmy dojrzali, doświadczamy czegoś zupełnie innego. Chcemy coś zmienić w naszym życiu i na przykład chcemy powiedzieć złu, które napiera na nas. Nie, nie zgadzam się na to. Ale przychodzi to zło do nas, ta pokusa, i mówimy tak, niech to zło będzie. Jakby znowu wbrew sobie. I chociaż wewnątrz mówimy nie, na zewnątrz mówimy tak. Chociaż wewnątrz się z czymś nie zgadzamy, mamy opór wobec tego, na zewnątrz jesteśmy mili, kontaktowi, komunikatywni wobec tego zła. Czasem sobie też coś postanawiamy, przysięgamy, zapewniamy wszystkich i siebie oraz Boga, że już nigdy do czegoś w naszym życiu nie dojdzie, ale już po kilku dniach, po takim zapewnieniu okazuje się, że nie mamy sił i jakoś dziwnie nam nie zależy na tym, co wcześniej było przedmiotem naszych usilnych postanowień. Ze zdziwieniem nawet mówimy wbrew sobie, że nie mamy sił utrzymywać tej przysięgi czy postanowienia.
I wcale też nierzadko ten brak konsekwencji w dobrym jest dziwnie spleciony w naszej naturze z zupełnie przeciwną cechą, z uporem. Zauważcie, to jest zupełnie odmienna postawa. Brak konsekwencji, a tu jednocześnie upór. Brak konsekwencji w tym, żeby zawsze było dobrze w naszym życiu, żeby trwać w dobrym, a z drugiej strony ogromny upór, twardy kark, taka niereformowalność, perfekcjonizm dążący do ponadludzkich celów z morderczą tyranią, połączony z brakiem utrzymania równowagi, już będąc na tym szczycie, człowiek po prostu bardzo szybko z niego rezygnuje. I chociaż potrzeba by było być wobec siebie trochę wyrozumiałym, czy też ludzkim, to jednak tyrańsko nie wybaczamy sobie i maniakalnie wymagamy od siebie ponadludzkich celów. Może by trzeba było rzec swojej niedoskonałości tak, wybaczam sobie, ale mówimy nie, nie wybaczę sobie tego nigdy. I znowu na zewnątrz mówimy nie, chociaż wewnątrz dobrze byłoby powiedzieć tak. Kiedy indziej zaś, gdy potrzeba by było powiedzieć nie, nie zgodzę się na tą i tą pokusę. Mówimy tak, zgadzam się, żeby nie było kłopotów. Albo nawet nie wiadomo dlaczego. I <clears throat> myślę, że każdy z nas tego doświadczył w życiu. Jesteśmy wadliwi. Jesteśmy jak produkcja z defektem. Że każdy z egzemplarzy ma ten sam problem. Jak maszyna, która produkuje jakieś przedmioty, czy maszynki, czy jakieś agregaty. Maszyna się zepsuje i ona produkuje całą produkcję, czyni z tym samym defektem. I my wszyscy mamy jakby ten sam defekt. Że na zewnątrz mówimy tak, wewnątrz nie, albo wewnątrz nie, na zewnątrz tak. Jesteśmy wewnętrznie tacy niepojednani. I dlatego właśnie Paweł dzisiaj w liście mówi o tym pojednaniu, że tylko Bóg może nas pojednać i tylko to mógł zrobić w Chrystusie, który aż grzechem się stał dla nas, chociaż nie popełnił grzechu. I tą posługę jednania polecił, zlecił, jakby przekazał dalej kapłanom. I Paweł mówi, nam Bóg zlecił posługę jednania. Powiedzmy inaczej, nam Pan Bóg zlecił posługę naprawiania tych agregatów, aparatów i jeszcze innych, którzy czasem z defektem się zachowują. I sam kapłan też jest czasem aparatem z defektem. I on też potrzebuje naprawy, kontroli technicznej.
Jesteśmy wewnętrznie niepojednani, bo co innego chcemy, a co innego czynimy. I ma to też się, i na to też się w sobie samym nie zgadzamy. Na co? Na to, że właśnie tacy jesteśmy. Że i chcemy, i nie chcemy. I mówimy tak, i nie. I kiedy to już zauważamy, to też z tym się nie zgadzamy. I to niepojednanie rodzi następne niepojednanie. Oczywiście to nie pozostaje bez wpływu na środowisko, w którym przebywamy. Bo kiedy człowiek sam na siebie się nie zgadza, no to na pewno nie zgodzi się na innych, już nie mówiąc o Bogu. I w naszym życiu, jak mówi dzisiejsze słowo, jest tylko jeden, jedyny ekspert, który się na tym zna, jak nas pojednać ze sobą, jak nas naprawić, jak to tak wewnętrzne uzgodnić z zewnętrznym tak. Jeszcze raz wrócę do tego przykładu z maszynami. Kiedy psuje się nam jakieś urządzenie w domu, to przecież nie wzywamy do naprawy kogoś, kto w ogóle się nie zna na rzeczy. Na przykład psuje się komuś traktor, nie wezwie logopedy, bo to po prostu yy, nie przyniosłoby żadnego skutku. I na odwrót, kiedy ma ktoś kłopoty z artykułacją słów, to też nie weźmie traktorzysty i powie, panie, weź mi pan, popraw język, bo to też nie, nie da rady. Najlepiej yy, wezwać w takiej sytuacji eksperta. I to z firmy, w której, z której pochodzi zepsuta maszyna. A jeśli na coś cierpimy, to też idziemy do lekarza, ale do jakiego lekarza? Do lekarza specjalisty od tej dziedziny. Ale kiedy, albo może inaczej, gdzie ma iść człowiek, kiedy nie zepsuje mu się traktor, kiedy nie ma kłopotów z artykułacją, tylko ma kłopoty ze sobą? Gdzie ma iść człowiek ze sobą samym? Nie z jakimś problemem jednostkowym, tylko ze sobą. Gdzie jest taki ekspert od człowieka? Nie od jego traktorów, nie od jego wymowy, tylko od niego samego. I tu się jawi jedna tylko odpowiedź i jedno imię. Jezus Chrystus. Jest to taki boski fachowiec. Fachowiec od naprawy całego psującego się w eksploatacji człowieka. W Chrystusie jest odnowienie natury ludzkiej. Począwszy od ciała, skończywszy na duchu. Od małego palca lewej nogi, aż po ostatni włos na głowie. On wszystko naprawia. Dlatego Paweł dziś w pierwszym czytaniu prezentuje w tym czytaniu swoim Chrystusa jako takiego jedynego eksperta od ludzkich problemów. Może inaczej nawet powiem. Eksperta od człowieka, który jest problemem.
I dlatego dzisiaj słyszeliśmy takie słowa w tym pierwszym czytaniu. Tak więc i my odtąd już nikogo nie znamy według ciała, a jeśli nawet według ciała poznaliśmy Chrystusa, to już więcej nie znamy Go w ten sposób. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest naprawiony, jest odtworzony. Coś nowego się w nim pojawiło. Naprawiony ma defekt. Owszem, to wcale nie znaczy, że ta maszyna się już nigdy nie zepsuje. Wiadomo, że jeśli na przykład maszyna z produkcji wyszła z defektem, to nawet jeśli ją naprawił naprawiacz jakiś, ekspert, to ona może mieć skłonności do psucia się właśnie w tej dziedzinie. Ona, ta śrubka znowu tam może wyskakiwać właśnie w tym miejscu, a nie w innym. Tak już jest. I dalej pisze Paweł, albowiem w Chrystusie Bóg jednał ze sobą świat, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo jednania. Czyli Paweł mówi tak, w Chrystusie jest pojednanie wszystkich ludzi, ale ci, którzy mają w Jego imieniu naprawiać, ci, którzy są fachowcami z Jego firmy, to są kapłani. Oni mają obowiązek naprawiać defekt, który jest w człowieku. I w tych słowach Paweł wskazuje na to, że ta moc naprawy człowieka, która ujawniła się w Chrystusie, czyli pojednania go z Bogiem, ze sobą, z innymi, została złożona w ręce apostołów, których następcami no, są kapłani. Nam zaś przekazując słowo jednania. Czyli w tym słowie jest taka moc, że człowiek się jedna ze sobą, z innymi, z Bogiem. Nie ma defektu, nie ma rozłamu. Przez długoletnie naprawianie człowieka wchodzi on w pojednanie z Bogiem, ze sobą i ludźmi. Jego wewnętrzne pragnienie świętości zostaje powoli umocnione i zaczyna wpływać na jego życie. Jego wewnętrzne tak, to pragnienie świętości wewnętrzne, ujawnia się później na zewnątrz i dzięki posłudze kapłanów, posłudze jednania, to, co jest wewnątrz, ujawnia się na zewnątrz i staje się czynem. Zaczynamy powoli czynić to, czego naprawdę pragniemy. Czasem nawet rozmowa z kapłanem powoduje, że człowiek sobie nawet uświadamia to, że wewnętrznie ma takie tak. Na co tak? Na Boga. Że tak, on chce Boga. Czy ty chcesz Boga? Tak, chcę Boga. To musi ktoś o to zapytać ktoś. Pani, nie tak, proszę pani, ile pani ma lat, czy proszę pana, gdzie pan pracuje, tylko czy ty chcesz Boga? O takie pytanie ktoś musi mu zadać. I to jest właśnie ktoś taki, kto powinien być kapłanem. I wtedy to tak ujawnione, ono rodzi również następną konsekwencję, że na zewnątrz zaczyna się również tak. Nie tylko w sercu jest pragnienie Boga, ale również i w czynach jest Pan Bóg. I wtedy już nie ma tak, że człowiek yy, nie chce powiedzieć pokusie tak i mówi jej nie w sercu, a na zewnątrz mówi tak. Musi być ktoś, kto doprowadzi do tego. Sami bowiem z siebie nie możemy niczego przysiąc, ani sobie przyrzec. Tak mówi dzisiejsza Ewangelia, że Jezus mówi, nie przysięgajcie ani na świątynię, ani na Boga, ani nic, bo nic nie możesz sobie przysiąc. Cóż to, dzisiaj sobie przysięgniesz, a jutro złamiesz przysięgę. Ty nie masz takiej mocy, żeby sam siebie naprawić. W Chrystusie jest moc naprawienia człowieka i ta moc wypływa dopiero przez posługę kapłanów. A sam siebie nie naprawisz. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, ludzie podeszli do Niego i z, z tych ust żydowskich wydobyło się takie słowo. Innych wybawiał, sam siebie wybawić nie może. Czyli innych naprawiał, sam siebie naprawić nie może. Innych wskrzeszał, sam siebie wskrzesić nie może. I właśnie już tutaj, od momentu ukrzyżowania, ludzie wątpili w to, że Chrystus, że jedynie Chrystus może nas wybawić z tego stanu upadku, w jaki popadliśmy przez grzech i grzechy. W czasie szóstej sesji Soboru Trydenckiego w kanonie siedemdziesiątym siódmym napisano, Soboru Trydenckiego, jeśli ktoś twierdzi, że człowiek może być usprawiedliwiony przed Bogiem przez swoje czyny dokonywane albo siłami natury ludzkiej, czyli z takiej dobrej woli, albo dzięki nauce prawa, czyli że w czymś się wykształcił, jest jakiś moralny, etyczny ten człowiek, ale bez łaski Bożej, poprzez Chrystusa Jezusa danej, czyli nawet bez łaski Bożej, tylko bez łaski Bożej, przez Chrystusa Jezusa, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych. Anatema sit jest taki usunięty z Kościoła. To bardzo silne stwierdzenie, które rzucało granice. Pokazało, gdzie jest granica łaski, a gdzie już jej nie ma. Pokazuje nam, że ani ludzkie starania, ani ludzka natura, ani najlepsze chęci, ani te pragnienia tak, że ja chcę być dobry, nic nie pomogą człowiekowi, jeśli nie ma kontaktu z łaską Chrystusa. I ta łaska Chrystusa wypływa przez sakramenty i ona jest nam dawana przez kapłaństwo. Kapłaństwo jest jednym z najbardziej zagrożonych sakramentów we współczesnym świecie. Jednym z najbardziej atakowanych, odciąganych. Jest jednym z najtrudniejszych sakramentów. Dlatego, że jeśli nie będzie kapłanów, nie będzie Eucharystii. Jeśli nie będzie kapłanów, nie będzie spowiedzi. Jeśli nie będzie kapłanów, nie ma mszy świętej, nie ma nic. Nie ma chrztu. I to jest taki sakrament, który jest jak gwóźdź, na którym wisi reszta, sześciu. Ten gwóźdź się wyjmie, reszta upada. Dlatego szatan atakuje kapłaństwo. Bardzo chce, żeby nas nie było, albo żebyśmy byli tacy, żebyśmy nie jednali ludzi z Bogiem. Żebyśmy nie mieli czasu na spowiedź, żebyśmy nie mieli czasu na rozmowę, żebyśmy nie mieli czasu na tłumaczenie, na modlitwę z kimś, żeby nie było czasu. Wszystkim zajmie nas, tylko nie jednaniem ludzi z Bogiem.
Znamy w naszym świecie już bardzo dużo rzeczy. Znamy ludzki genom, znamy y, kosmos, jego tajemnice, znamy tajemnice atomu. Już dawno zostały one spenetrowane i dla nikogo nie są może już nawet tajemnicą. Wciąż też słyszymy o naukowych sukcesach, które zwiastują potęgę ludzkiej nauki, ale jednocześnie przy tych niesamowitych, ogromnych osiągnięciach naukowych ci sami naukowcy, którzy obiecują wyprowadzić czy wyprodukować idealnego człowieka, który nie umiera, nie starzeje się i zęby mu się nie psują, ci sami naukowcy jakoś dziwnie umierają, na przykład na raka, są grzeszni albo kłamią, załamują się, yy, popełniają samobójstwo, wyskakują przez okno, rozwodzą się, gwałcą swoje dzieci, nie wiem. Wiedza ich nie zbawia. Im więcej czasem wiedzą, tym mniej mogą sobie pomóc. Dziwny paradoks. Człowiekowi wydaje się, że jak będzie dużo wiedział, to się zbawi. Że jak będzie bardzo dużo wiedział o wszystkim, to se poradzi w życiu. Ale to też nie da człowiekowi pomocy. Bo Bóg nawet potrafi nas zbawić przez pewien rodzaj niewiedzy. Nawet przez to potrafi nas zbawić. A my ludzie, nawet gdybyśmy wszystko wiedzieli, nie potrafimy sobie pomóc. Bo nawet cała wiedza jakiegoś naukowca nie uczyni go prawdomównym. Na przykład, z całym szacunkiem do naszego pana Einsteina, ale podejrzewam, że on też kłamał. A mimo to, że był wielkim naukowcem. I co z tego, że był naukowcem, kiedy sobie nie poradził nigdy w życiu może z kłamstwem, albo jeszcze z jakąś inną wadą charakteru. I ta jego ogromna wada, wiedza mu nie pomogła w naprawie jego wadliwości, defektu jego osobowości czy jego, jego człowieczeństwa. Bóg zbawić nas może nawet przez pewien rodzaj niewiedzy. Nie chce yy, na przykład znać naszych grzechów. Zobaczcie, to jest nie pewien rodzaj niewiedzy. Wszystko yy, szczerze mu odsłaniamy przy spowiedzi, ale po rozgrzeszeniu Bóg zachowuje się tak, jakby tego nie wiedział. I On nas zbawia przez rodzaj niewiedzy. Może dlatego, żeby zakpić sobie ze wszystkich tych, którzy chcą wszystko wiedzieć, a nie mogą się zbawić. Pewien rodzaj niewiedzy może bardziej nam pomóc czasem z pojednaniem się z Bogiem, bo czasem jest lepiej co, czegoś nie wiedzieć. Powinniśmy na przykład nie wiedzieć, co to jest zło, ale my jesteśmy pomysłowi w złu i to jest naszym nieszczęściem. Jeden z e, takich bardzo popularnych autorów, Tomasz More, w książce W trosce o duszę podaje taki przykład na niewiedzę, która może nawet wiązać ludzi. Że nie zawsze jest tak, że wiedza pomaga. Pisze on o pewnym mężczyźnie, który opowiadał mu o, o kobiecie, w której się kochał. I ci, ta para pokłócili się, chociaż się kochali. I w takim gniewnym ferworze ten mężczyzna wysłał do swojej przyjaciółki, którą bardzo kochał, przykry, bezmyślny list. Taki mściwy list. Zanim list dotarł do ukochanej, on już zadzwonił, prosząc, by go nie czytała. Powiedziała mu później, że po wyjęciu listu ze skrzynki podarła go natychmiast, posłuchała go, nie chciała znać treści tego listu. Zżerała ją ciekawość. W koszu, na wygniecionych strzępach papieru widziała jego pismo. Ale przyznała się, że choć korciło ją bardzo, nie zajrzała do listu. I poczuł wtedy, że po tym wydarzeniu zadzierżgnęła się między nimi w tamtej chwili taka nierozerwalna więź. Szanując jego wolę, umocniła ich związek. I popatrzcie, coś takiego przeżyła Ewa, tylko nie wytrzymała. Bo Pan Bóg też jej zdradził pewną tajemnicę. Powiedział, słuchaj, jest na drzewie taki owoc, ale nie chciałbym, żebyś go zrywała. Jest coś, jest taka tajemnica, ale nie chcę, żebyś tam zaglądała. I Ewa nie wytrzymała. Wyjęła jakby z kosza ten list. Zerwała ten, ten owoc. I wtedy popsuło się między ludzkością a człowiekiem. Między, między człowiekiem a Bogiem. Coś się popsuło. To jest ten grzech pierworodny. Gdyby wytrzymała wtedy, ta niewiedza byłaby o wiele bardziej szczęśliwsza może niż wiedza. Gdybyśmy nie wiedzieli, co to jest grzech, mówię wam, bylibyśmy szczęśliwsi. Ale niestety wiemy. I w tym momencie pozostaje nam tylko szukać pomocy u tego, który może nas wybawić. Nazywamy go wybawcą, wybawicielem, naprawicielem, ekspertem, jedynie zbawicielem. Dopóki żyjemy, wszyscy jesteśmy na takiej bardzo długotrwałej gwarancji. Bóg nas wypuścił z taśmy produkcyjnej. Każdy z nas, każdy z egzemplarzy został uszkodzony przez nieuczciwego pracownika w tej boskiej firmie, przez szatana. On też tam pracował. Kiedy właściciel dowiedział się, że jeden z jego pracowników, szatan, zepsuł coś, wyrzucił go z tej firmy. Ale niestety produkcja wyszła wadliwa. My jesteśmy tą produkcją. Złośliwy pracownik został ukarany, ale wady produkcji musiał już ktoś inny naprawić. Musiał się znaleźć ktoś naprawdę na poziomie, na poziomie samego właściciela. Sam właściciel się nami zajął. Sam Bóg. I On naprawia nas z grzechu pierworodnego i ze skutków grzechu pierworodnego. Do pomocy dobrał sobie właśnie kapłanów.
Ekspertem jedynym okazał się Jezus. Bez Niego jesteśmy bezbronni wobec swojego defektu, wobec pożądliwości i pychy, lęku, uporu oraz bezwolnej bezsiły. Nie wszyscy chcą naprawy. Większość mówi, dziękuję, dam sobie sam radę. A On, Chrystus, jako najświętszy Zbawca i znawca tego mechanizmu, jakim jest człowiek, naszych wnętrz, chodzi od duszy do duszy i proponuje naprawę. Robi to bardzo delikatnie. Nikogo nie przymusza. Nie dajemy sobie sami rady i potrzebujemy pomocy. Tylko producent wie, jak naprawić produkt. Przepraszam za porównanie tego typu. Tylko Stworzyciel wie, jak zbawić stworzenie, bo tylko On nas y, stworzył. I On wie, gdzie jesteśmy naprawdę naruszeni, gdzie mamy naprawdę defekt. I dlatego też z tego punktu widzenia, no rzeczywiście, rzeczą bezsensowną byłoby, gdyby ten produkt wadliwy powiedział sobie, sam sobie dam radę, sam się naprawię, ja przysięgam, ja przysięgam na niebo, ja przysięgam na Boga, że sobie sam dam radę. Jezus mówi, ani włosa nie możesz uczynić białym lub czarnym, bo nawet siwizna ode mnie zależy. Amen.